Witam, ja jestem The Alchemik, a to jest?
Lewan 890.
No właśnie, taka niespodzianka. To jest już Skyrym. Tak, szybko. Piosenka jest cudowna. Dam wam posłuchać. I jedna taka niespodzianka. Teraz Lewam PGG będzie prowadził tą serię, ponieważ ja nie jestem zbytnio dobry w Skyrym, więc no, to na tyle. Posłuchajcie sobie pierw tej muzyki, a potem dopiero wytłumaczę wszystko. Paralita Skyrym! Musiałem. Czekaj.
No witam, piosenka jest cudowna, zaczynamy grę. Ta końcówka najlepsza. Właśnie tutaj widzimy smoka, który napadnie na wioskę.
Ale jeszcze nie zdradzajmy tego. Sorry, że tak długo się wczytuję. Nie wiem. Kuba będzie nakręcał film. Dam.
Tak, to jest The Elder Scrolls Skyrym 5. Zapraszam. Chociaż już tam mówiłem. To jest Ralof, on będzie na początek do nas, później jego siostra nami się zaopiekuje i da nam nocleg.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrym panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie.
No.
Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wiem, już mi nie musisz mówić.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, Jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
To wiem.
Nie, to niemożliwe. To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być Nord.
Wam nie jest niedobrze? Przecież wy jesteście jakoś gdzieś...
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Dobra. Wow.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
A ja pochodzę znikąd, wiesz?
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
O kim ty mówisz?
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy. A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem.
Kto to?
Zabawne.
Bójdę mocno.
Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Do środka. Już.
Tak, tato. Wyładować tych więźniów z wozu! Biegiem!
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Chyba z tej gry?
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Jak słyszeliście, są to szory, poprawiłem.
Musisz im powiedzieć. Nie braliśmy w tym udziału. To pomyłka.
Podchodzić do pieńka, gdy usłyszycie swoje imię. Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
No.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem. Nie możesz tego zrobić.
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Tak, właśnie on zginie.
Łucznicy!
Przez łuczników.
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej, ty! Podejdź tu.
Dzień dobry.
Kim jesteś?
Ja jestem mieszkańcem ze Skyrym. A wy? Nie, dobra. Wybieramy sobie rasę. Mroczniak. On jest bardzo dobry. Wiem, on jest taki mroczny. Bo on ma ten odporność na ogień. No fajnie wygląda. Wygląda, jakby był świeżo wykopany z grobu. No gniew przodka to jest coś takiego, nie wiem sam jaka to była magia, ja gram Nordem u siebie, ale u The Alchemika będziemy grać mrocznym elfem. Dobra, to wybieramy sobie ciało. Płeć to ten, wygląd domyślny. Oh my god, dobra, to jest dziwne. Ble. Aż mi się jeszcze... Ja kiedyś grałem takim, wiem, proszę o wyrozumiałość. U, ten jest spoko. Czyli więc tak. Dobra, kolor barw wojennych. U, taki fajny. Dobrze, twarz. Kształt nosa. O, taki może być. Wysokość, no to niech będzie taki. Długość. Dobra. Oczy.